Siemanko. Z okazji premiery bety Call of Duty Black Ops sześć wracam do gierki i na serwery. Tęskniliście? Nowy kodzik to powrót do korzeni serii, ale z nowym twistem. Jeśli lubisz szybkie tempo, dynamiczne akcje i odrobinę oldschoolowego grindu, to już w becie poczujesz się jak w domu. Gra chodzi ultra płynnie, co w tej fazie jest niezłym wyczynem. E, Czasem zdarzają się przycięcia, ale to nic, co by miało zniszczyć rozgrywkę. Twórcy obiecują, że to tylko chwilowe, więc na premierę powinno być gładko jak po maśle. Kluczowym elementem tej odsłony jest Omni Movement. To coś, co sprawi, że skill gap między graczami będzie naprawdę wyraźny. Poruszanie się w każdą stronę z prędkością światła, skoki do tyłu, <laughs> strafe'y, to wszystko daje niesamowite możliwości. Ale tylko tym, którzy naprawdę obczają ten system. Jak się nie ogarniesz, to będziesz tylko ruchomym celem. Modele broni, postacie i udźwiękowienie – majstersztyk. W końcu, nareszcie nie trzeba się wpatrywać jak sowa na polowaniu, żeby zobaczyć przeciwnika w ferworze walki. Każdy strzał ma swoją wagę, a dźwięk karabinów wywołuje ciarki. Jeśli chodzi o snajperki, to czysta poezja. Tak miodzio, że aż chce się nimi grać. W końcu, choć większość pewnie i tak poleci w Assault Rifle, e, można pobiegać sobie z S M G i pobawić się w Johna Wicka, czyli to, co lubię. Mapy w becie Derelict, Scud i Skyline są naprawdę spoczko. Typowe, tryhardowe, freelane'owe mapy, dodałbym, że z poziomami. Niestety już teraz są cheaterzy, ale jest to do przeżycia i mam nadzieję, że Ricochet jakoś to ogarnie, chociaż pewnie będzie jak zawsze. Time to kill jest niższy, co oznacza, że gra jest szybka, ale na szczęście pojedynki są sprawiedliwe, prawdopodobnie przez dokładniejsze hitboxy. Dzięki Omni Movement zawsze jest szansa, żeby zerwać walkę i uciec. Ale to trzeba umieć zrobić. <laughs> Celność jest premiowana, aim assist prawie nie istnieje, serio, a na blisko to już w ogóle go nie ma, tak nie ma aim assista blisko. Chcesz wygrać? <laughs> Naucz się strzelać. S B M M standardowo tragedia, chociaż tutaj mam wrażenie, że jeszcze większa tragedia, bo już w pierwszym meczu bez żadnej gierki, żadnego, wiecie, setupu i tak dalej, wrzucało mnie od razu do typów, gdzie cała przeciwna drużyna miała level dwudziesty. Podsumowując, Black Ops sześć to dynamiczna, wymagająca gra, która daje masę frajdy, ale też bezlitośnie obnaża twoje braki. Jeśli jesteś gotów na prawdziwy test swoich umiejętności, to pakuj się w to. Ale ostrzegam, będzie bolało czasami. <laughs>